Jabłonna jest jedną z 7 gmin należących do jedynej na Mazowszu lokalnej grupy rybackiej Zalew Zegrzyński. Gmina leży wzdłuż Wisły na północ od Warszawy. W jej skład wchodzi 10 sołectw.
18 tysięcy mieszkańców, powierzchnia ponad 6,5 tysiąca hektarów, czyli jest piękna gmina. W tej powierzchni połowa to jest zieleń i woda, stąd ta atrakcja podwarszawska.
Jabłonna wciąż się rozbudowuje. Ponad 80% powierzchni gminy ma plany zagospodarowania przestrzennego. W ciągu ostatnich kilku lat na terenie Jabłonny powstało kilka dużych osiedli mieszkaniowych. Gmina jest dobrze skomunikowana z Warszawą.
Mamy kilka linii tak zwanych czerwonych autobusów. Tutaj podpisaliśmy stosowne umowy i porozumienia z Zarządem Transportu Miejskiego w Warszawie. No i mamy coś takiego też fajnego, się nazywa nocny autobus, który jedzie z Warszawy przez Jabłonnę Legionowo do Chotomowa.
Dzięki wybudowaniu obwodnicy Jabłonny oraz mostu Skłodowskiej-Curie dojazd do centrum Warszawy zajmuje nie więcej niż pół godziny. Dlatego z roku na rok mieszkańców w gminie jest coraz więcej.
Średnio melduje się w naszej gminie około 800 osób. To są te osoby, które się meldują. No jeszcze spokojnie te 200 można dodać, które się nie meldują, więc około 1000 osób przybywa co roku. I dla tych osób trzeba zapewnić takie godne zamieszkanie.
Gmina wciąż inwestuje w infrastrukturę. Powstają przystanki, chodniki i oświetlenie. Inwestycja przy komisariacie policji w Jabłonnie była możliwa dzięki dotacji z programu operacyjnego Ryby 2007-2013. Na rewitalizację centrum miejscowości gmina pozyskała prawie 600 tysięcy złotych. Budowane są też nowe drogi.
Gmina Jabłonna oczywiście dba przede wszystkim o tę infrastrukturę drogową. Drogi są cały czas uzupełniane, dobudowywane, powstają nowe chodniki, nowe fragmenty oświetlenia w gminie, także pod względem tej infrastruktury ja myślę, że stoimy na bardzo dobrym poziomie.
Gmina Jabłonna prężnie sięga po środki zewnętrzne.
Jest to taki bardzo duży zastrzyk dla gminy. W ostatnim okresie finansowania łącznie zewnętrznych środków zdobyliśmy ponad 7 milionów.
Myślę, że to jest dużo. Praktycznie składamy wnioski do wszystkich programów, tylko z tego względu, że gmina ma dość duże dochody na jednego mieszkańca, bezrobocie też niskie, w związku z tym niektóre programy uzyskują za mało punktów, żeby dostać dofinansowanie.
Jednak większość aplikacji po środki unijne udaje się zakończyć sukcesem.
Zrobiliśmy dużo. I infrastruktura sportowa, przede wszystkim boiska, teraz bardzo modne siłownie pod chmurką, place zabaw, chodniki, oświetlenie chodników. Teraz dostaliśmy środki finansowe na dokumentację kanalizacji na części w gminie Jabłonna.
Dwie największe miejscowości w gminie to Jabłonna i Chotomów. Na ich granicy powstała najnowsza inwestycja oświatowa.
Jest to najnowocześniejsza szkoła, najbardziej ekologiczna, nie tylko w województwie mazowieckim, ale w naszym kraju. Uczy się w niej 740 uczniów w 29 oddziałach i 3 oddziałach przedszkolnych. Więc po raz pierwszy w tym roku szkolnym mamy oddziały przedszkolne, jeden oddział pięciolatków i dwa oddziały sześciolatków. Klas pierwszych 7, wśród nich dwie klasy złożone tylko z samych sześciolatków.
Szkoła dała uczniom komfortowe warunki do nauki.
Mamy dwie świetlice szkolne, jedną dla klas zerowych i pierwszych i drugą świetlicę dla klas drugich, trzecich i dzieci starszych. Mamy również dwie sale komputerowe, pracownie dla każdego przedmiotu, przyrodnicze, języka polskiego, angielskiego, matematyczne i inne. Sala gimnastyczna, boisko duże trawiaste, boisko do gry w piłkę siatkową, sala do zajęć z korektywy, oddzielne gabinety dla pedagoga, psychologa, reedukatora i logopedy.
Podczas budowy podstawówki postawiono na nowoczesne rozwiązania ekologiczne.
Jest ona ogrzewana ciepłem z głębi ziemi. Doświetlana jest również na piętrze światłem słonecznym. Znajdujące się tam świetliki powodują, że jest widno przez cały dzień.
Ponad 800 tysięcy byśmy płacili za ogrzewanie tego obiektu. Natomiast po wyliczeniach teraz, jeśli chodzi o pompy ciepła, wiadomo, że to tylko się użytkuje prąd do uruchomienia tych pomp, to jest koszt około 80 tysięcy, czyli wiemy, że to prawie dziesięciokrotnie mniejsze zużycie.
Szkoła podstawowa to tylko początek ważnych inwestycji, które w tym miejscu zaplanowano.
Ten cały obszar 2,5 hektarowy to właśnie będzie centrum nie tylko oświatowe, ale także i sportowe, i kulturalne. I moim marzeniem to jest następny etap, to gimnazjum i zaplecze takie stołówkowo-gastronomiczne z halą sportową, żeby to wybudować jak najszybciej.
W Jabłonnie dba się też o najmłodszych mieszkańców gminy.
Mamy pierwsze miejsce w rankingu wspólnoty W województwie mazowieckim, gdzie najwięcej dzieci korzysta z przedszkoli. Oczywiście nie tylko publicznych, ale także do niepublicznych, do których gmina dofinansowuje do każdego dziecka ponad 470 zł. Także około 5 milionów wydajemy corocznie na przedszkola dla dzieci.
Oprócz szkół i przedszkoli są też miejsca, gdzie dzieci i młodzież mogą aktywnie spędzać wolny czas.
Takie miałam założenie, że w każdej miejscowości, w każdej wsi w tej gminie, żeby powstał plac zabaw i boisko. Powiem szczerze, że praktycznie jest to już prawie zrealizowane. Problemy mamy z pozyskiwaniem terenów, a tam, gdzie teren jest, to już place zabaw funkcjonują.
Jabłonna to gmina bezpieczna, w której nie ma straży gminnej. Stawia się natomiast na policję.
Został oddany do użytku nowy komisariat policji, chyba jeden z najnowocześniejszych w Polsce i to też dzięki jakby staraniu i Wysokiej Rady, która kiedyś po prostu przeznaczyła grunt pod budowę komisariatu, dzięki jakby tej współpracy takiej od początku znakomitej między gminą a Komendą Powiatową Policji i Komendą Stołeczną. Także komisariat mamy, jak to się mówi, na wysokim poziomie.
Gmina postawiła też na monitoring.
Cały czas myślimy o rozbudowie tego systemu, bo się okazuje, że to jest naprawdę niezwykle pomocne, że tak powiem, przedsięwzięcie dla policjantów. Daje jakby gotowy materiał dowodowy.
Jabłonna ma przepiękne krajobrazy.
W Dolinie Wisły zlokalizowane mamy dwa obszary Natura 2000. Jeden obszar Dolina Środkowej Wisły, który jest powołany z dyrektywy ptasiej, czyli ma za zadanie chronić siedliska ptaków zagrożonych wyginięciem, które są zamieszczone w Polskiej Czerwonej Księdze Zwierząt. Też jest obszar Natura 2000 Kampinoska Dolina Wisły, która już obejmuje siedliska i wchodzi też na obszar lądowy.
Na terenie gminy są 4 rezerwaty przyrody.
Rezerwat Bukowiec Jabłonowski jest powołany ze względu na występowanie buka zwyczajnego, który występuje poza naturalnym zasięgiem tutaj na tym obszarze i ze względu na występowanie poszczególnych egzemplarzy brzozy czarnej. Natomiast rezerwat Jabłonna jest powołany ze względu na zachowane fragmenty świetlistej dąbrowy.
Jabłonna to ponad 60 km tras rowerowych.
Bardzo pięknym szlakiem rowerowym, wartym odwiedzenia jest szlak po Wale Wiślanym. Jest to trasa nadwiślańska prawobrzeżna, kolor niebieski na terenie gminy Jabłonna, ma przebieg około 15 km.
W malowniczo położonej nad Wisłą gminie szczególny nacisk kładzie się na ochronę pomników przyrody, których na terenie Jabłonny jest aż 57.
W 2013 roku wykonaliśmy pielęgnację na 14 pomnikach przyrody. Pielęgnacja była sfinansowana ze środków PO Ryby. No i efekty są bardzo zadowalające. Widzimy w tym roku, że drzewa bardzo dobrze odbudowały swoją masę korony.
Więc na pewno można stwierdzić, że warto było.
Dzięki środkom z programu operacyjnego Ryby 2007-2013 zrealizowano też projekty nieinwestycyjne, m.in. kampanię Zaprzyjaźnij się z rybą.
Chodziło tutaj o zdrowe odżywianie, o duże spożywanie ryb. Przy okazji święta gminy Jabłonna właśnie promowaliśmy zdrowe odżywianie rybne.
Bo w końcu to właśnie ryby są na obszarze objętym działaniem lokalnej grupy rybackiej najważniejsze.